Siema, witam wszystkich piątek, piąteczek, piątunio. Tankowanko, jazda do dodaka, proszę. Tutaj muszę takim sposobem, bo niestety, ale no nie leci, to nie trzyma się. Zatankowane, można jechać. Zatankowane do pełna. Także nie zostawię gościowi auta bez paliwa. Przyjdzie w poniedziałek, będzie miał zatankowane. Co prawda jak wziąłem, to nie było tego paliwa jakoś dużo, ale niech będzie. Eee, dodak, dodak, wiecie, to jest tam, gdzie się wsuwa od tyłu maszyny do kontenera. Termin mam na dziesiątą. Wiem, że Krzysztof ma na dziewiątą. Nie wiem, kto ma na ósmą, ktoś pewnie ma. Dlatego ja chcę być przed ósmą, bo oni tam od ósmej zaczynają robotę i jak zajadę przed wszystkimi, to zostanę przyjęty jako pierwszy. I mam nadzieję, że przez to skończę ten dzień właśnie te dwie godziny wcześniej. Ale wiecie, jak to może być różnie, że w tej sytuacji, w jakiej jestem teraz, mo-, może mnie ktoś chcieć docenić i drugą turę dać taką, że nie skończę tego wcześniej, no ale zobaczymy, no. I dojeżdżam już, można powiedzieć, na miejsce.
Rechts abbiegen in die Römerstraße.
No już praktycznie na miejscu. Ziomuś, co ty się tak pierdylisz, kurde? Chłopie, jedziesz, kurde, jedziesz.
Sie sind am Ziel, Römerstraße einundfünfzig, das Ziel liegt rechts.
Szkoda, że tu ten wózek stoi, bo bym na drugą stronę przejechał przez tą halę. Kurwa, co za typ, kurwa, dziesięć na godzinę jedzie. Chłopie, jedź! Bo się, kurde, pierdyczasz tutaj. Tam już stoi jakaś renówka <clears throat> z kontenerem, czy nie? Nie. Dobra. Stój sobie tu, chłopie.
O, już jakiś kontener mały ładują, okej. I po wszystkim załadowane, termin miałem na dziesiątą, a zobaczcie, za pięć ósma ja stąd wyjeżdżam. I to mi się podoba. I to mi się bardzo podoba. Zobaczymy, jaka będzie druga tura. Mam nadzieję, że pójdzie wszystko szybko i sprawnie. Bez większych problemów, tak jak pierwsza. Mam nadzieję, że nie zostanę doceniony i wysłany gdzieś daleko. No bo jak się tak kończy, kurde, pierwszą z rana, to później różnie bywa. No ale zobaczymy. Czas pokaże. Czas pokaże. A tymczasem kierunek Frankfurt i na D U S. A więc tam, gdzie jest D B I, tyle że D U S oddaje się pełny.
Straße folgen.
Także wybywamy z Niedernberg. Fajna pogoda, naprawdę. Rabuś dzwoni. Siema, siema, witam mistrza punktów. Okej, jesteśmy na dusie. Trzeba wjechać, wstawić auto, iść się zameldować. Mam nadzieję, że wszystko z papierami będzie ok. I jeszcze raz w to samo miejsce do dodaków. Termin na dwunastą. Jest ósma trzydzieści osiem. Mam nadzieję, że wyrobię się wcześniej. Że nie będzie jakiejś perypetii z tym związanych. I oby tak było. To kurde, nie wiem czego tak wąsko oni tutaj to zrobili. Kurwa, tutaj odgrodzone. Dobra, cofamy. Cofamy. Hamujemy. I czekamy, aż to wepchają. Także pierwsza tura poszła bardzo szybko. Kurde, druga idzie aż za szybko. Bo ogólnie nie robiłem nawet piętnastu minut przerwy, a zostało mi jeszcze dwie godziny jazdy. Kurde, coś to strasznie szybko idzie, nie robię przerwy tu. Dwie godziny mi zostało jeszcze. Mógłbym sobie zrobić, ale Da mi coś do pobrania ewentualnie.
Die
Może wcześniej skończyć. Dzisiaj na jedenastą siedem mam tam być. Zobaczymy. Rozmawiałem dzisiaj z kolegą, który kolekcjonuje punkty. Nie takie punkty, które przynoszą korzyści, tylko takie, dzięki którym się traci prawo jazdy. I dowiedziałem się czegoś, czego nie wiedziałem, bo jest normalnie tak, że jeden punkt powinien się kasować po dwóch i pół roku i kasuje się, ale pod warunkiem, że w tym czasie nie zdobędziecie, że tak powiem, kolejnego punktu czy punktów, bo jeśli zdobędziecie, to on się kasuje po trzech i pół roku. To jest jakieś, to jest naprawdę jakieś nieporozumienie. I teraz siedem punktów nazbierać to naprawdę nie jest takie hop. Zwłaszcza, ja mówię, jak się jest e, kierowcą w zawodzie, nie? Czyli jak się wykonuje zawód kierowcy, bo jak się jeździ osobówką, to ja tu jestem tyle lat i osobówką ani jednego punktu nie. No bo gdzie, kurde? Chociaż można powiedzieć, że nieraz by się mogło trafić, dlatego że
In zweihundert Metern
kurwa nieraz przejebałem na czerwonym, trzeba się przyznać.
in die nächste
Ale to nie było takie przejechanie na czerwonym, ja już mówiłem o tym niejednokrotnie, że naprawdę mi się wydawało, że w Polsce jakoś dłużej te światło pomarańczowe się świeci, a tutaj na niektórych skrzyżowaniach to naprawdę trzeba mocno po heblach deptać i nie, jak się nie zna też gdzieś jakiegoś miejsca, to nie wiecie, gdzie stoi fotoradar.
Dann in die nächste
Lepiej jest zahamować mocniej. Wiadomo, że jest to też niebezpieczne, bo jak ktoś jedzie blisko z tyłu, no to może być dzwon. Ale, ale miałem niejednokrotnie tak, że zbliżam się już naprawdę bardzo blisko do światła pomarańczowym i przejadę. W momencie jak wjeżdżałem, jeb na czerwone, mówię, nie no, ja pierdzielę, kurde. Branko Maruda jechał. Wieczny narzekacz. On powinien, on chyba, no, kurde, mi się wydaje, że on to chyba do siódmego pokolenia tam Polaków, kurde, miał gdzieś z Polski pochodzi, bo takiego narzekacza nawet w Polsce nie słyszałem jak on. Po części ma rację w wielu rzeczach, ale kurwa w tej firmie każdy, kto narzeka, kurwa, na coś, co się dzieje w firmie, to ma rację, no. Niestety, ale taka jest prawda.
Großostheimer Straße, dann in den Kreisverkehr einbiegen.
Chłopie. Jedź, panie, kurde, bo miałeś tyle miejsca.
Den Rest der
Miałeś tyle miejsca, tyle czasu, kurde.
dreizehn
No i tak, jeden punkt się kasuje po trzech i pół roku, jak się zdobędzie. Ja miałem tak, że dostałem za siedem i pół w tamtym roku. Co jest film na moim materiale, Fotoradar robi pstrygi, tam absolutnie nigdzie nie było e, znaku do siedem i pół. Na zjeździe też jak wjeżdżałem, bo przeglądałem cały film, no i co, przyjebali mi i tyle, nie? Dostałem punkt i no, coś koło sto trzydzieści chyba euro jest, normalnie jest stuwa, ale dochodzi jeszcze ta opłata i chyba dwadzieścia osiem pięćdziesiąt, jak się nie mylę, to jest doliczane do każdego mandatu, złodzieje jedne. I dlatego <clears throat> no tak to wygląda jak wygląda, nie? Że mam dwa punkciki, czyli trzy i pół roku. Kurde. Wiadomo, że to nie jest nic niebezpiecznego, ale... A teraz sobie wyobraźcie, że się jeździ z A D R-ami, cysterny i tak dalej. To naprawdę trzeba się pilnować, trzeba sprawdzać opony, trzeba jeździć tyle, ile się da, bo punkty razy dwa. No i teraz kurwa jeszcze dziewięćdziesiąt kilometrów po pusty kontener na Mannheim. Jeszcze nie wiem, czy się z czasem wyrobię, bo jest przyjazd na godzinę trzynastą, a została mi godzina trzynaście, tak? Godzina trzynaście jazdy. A wychodzi godzina dwadzieścia. trzydzieści minut do zrobienia jest.
hundertachtundsechzig in Richtung Frankfurt.
Taka sytuacja. Dobra, zameldowany. Pauza trzydzieści zrobiona. Po kontener i z powrotem do Frankfurtu i będzie finito. Mam nadzieję, że pójdzie tam sprawnie. Otwierać. Bo rozjadę. Dobra. To jest strasznie popieprzone meldowanie. Powiem szczerze, jak się nie zgadza jeszcze jakiś numer czy coś, to już w ogóle kurwa panie. No ale grunt, że zrobione. No i miałem trzydziestkę przerwę, także na spokojnie. Na spokojnie mogłem iść meldować się. Nie, nie tracąc czasu i tak mi zeszło ponad dwadzieścia minut, kurde. No niestety. I tu walimy w prawo. To jest tutaj naprawdę popieprzone, powiem szczerze.
Ktoś tu jest pierwszy raz, to na pewno się pomota. Kurwa, dziadki coś malują. Zatoczkę pewnie, kurde. I jedziemy stanowisko P zero trzy. Nie wiem, gdzie to jest P zero trzy. Wiem, gdzie mam jechać, ale nie wiem, gdzie, gdzie jest to stanowisko, kurde. Raz tylko, raz tylko stąd pobierałem, nie, dwa razy pobierałem tu kontener. Także zaraz zobaczymy, gdzie tu będzie to P. Są, kurde, namalowane na tym, na drodze, na... Tutaj. To pamiętam, tylko nie wiem, gdzie jest P. Muszę zaraz zapytać, tam gościu jakiś stoi. Bo nie mam pojęcia, gdzie jest P. Tu jest P jeden. Mówi mi, patrz, zobacz, jest tu napisane P jeden. Później jest P dwa i P trzy. Tu jest P dwa i tu jest P trzy. To on już pewnie mnie wyczaił, kurde, już tu czeka. Okej. Dobra. Odjazd stąd. Odjazd stąd. Mam nadzieję, że szybko i bezproblemowo dojadę. Będzie finito. Aj.
An der Ampel rechts
Aj, tu jest kurde zawsze. No, nawigacja tu pokazuje w prawo. Taki, taki uj. Pojadę w prawo.
Nie wiem, co oni tu robią. Nie widać, żeby w ogóle cokolwiek z tym tunelem robili. Po prostu sobie go zamknęli. I wysrane mają. O. Nawigacja się ściemniła, bo myśli, że wjechaliśmy do tunelu. Tak, tak, oczywiście. Aj.
B sechsunddreißig ist gesperrt. S neue Zweiten Ausfahrt verlassen und in die Leckarauer Straße fahren.
Niestety takie są tu kombinacje, żeby wyjechać.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Wracam na chatę. dziewięć godzin pracy, dwóch klientów, odbiór kontenera w Mannheim, a więc tam i z powrotem prawie sto dziewięćdziesiąt kilometrów. W sumie coś koło czterystu, chyba dwudziestu dzisiaj, e, przejechałem, także sporo jak na dwóch klientów i odbiór kontenera. A teraz do chatki.
A teraz do chatki. Jeszcze musiałem oczywiście poświęcić trochę czasu szefowi, bo stwierdził, że stwierdził, że musi zobaczyć, jakim autem, co w poniedziałek i tak dalej. No i okazuje się, że jadę tą turę, którą odebierałem w Mannheim, będę musiał oddać to w Mannheim. No i jaki samochód? Dobra, no to pojedziesz tam trzy sześć jeden, bo Gostek pojedzie e, z plandeką, nie? No i dlaczego ja nie mogę tym Abrolkeeperem jeździć? Wiecie, tą Skanią, którą byłem zobaczyć tym hakowcem. Powiedziałem, że nie mogę, bo to jest praca fizyczna i nadwyrężam swój bark, to jest raz, dwa, śmierdząca robota. Trzy, nie będę tego jeździł, bo mam zaświadczenie od lekarza i poza tym przyszedłem tu jeździć tylko i wyłącznie na kontenerach i tylko i wyłącznie na kontenerach nadal będę jeździł i, i tyle. Nie ma takiej możliwości, żebym jeździł nic innego. I, i widać, że są wkurzeni na to niesamowicie, że przedstawiłem to zaświadczenie i postawiłem ich w takim świetle, że nie mogą mi nic zrobić, bo my nie jesteśmy, wiecie, to wcześniej było grożenie, a teraz wiesz, my nie jesteśmy dużą firmą, my potrzebujemy elastyczności i tak dalej. Kurwa, czego nie, nie zaczniecie ludziom płacić więcej? Ludzie odchodzą, nie mówicie, że, że zapłacicie więcej, nie, nie próbujecie zatrzymać pracownika, który kilka lat pracuje, nie? Nie próbują. Tylko gość sobie idzie i tyle, bo my nie damy więcej. I, ale ty masz być elastyczny, kurwa, za, za, za parę, kurwa, groszy. Daj pan żyć, kurwa. Także na razie tu pracuję. Zobaczymy, jaki będzie rozwój sytuacji w przyszłości. Na pewno jak znajdę jakąś interesującą ofertę pracy, gdzie dostanę lepsze pieniądze, gdzie dostanę lepsze warunki pracy, przede wszystkim gdzie będzie mnie ktoś szanował jako człowieka, a nie wymuszał na mnie jakichś prac. Także na pewno muszę się dogadać na rozmowie o pracy konkretnie i wszystkie szczegóły, żeby były spisane, żeby nie było nieporozumień. I dlatego mm, szukam naprawdę konkretnego pracodawcy, z którym się dogadam. Myślałem, że tutaj e, po tej rozmowie, którą prowadziłem, że naprawdę mm, konkretni ludzie i, i będzie się można było dogadać, ale tu widać, że po pewnym czasie zaczyna się takie wymuszanie, naciskanie, że ty musisz to, ty musisz tamto i tak dalej. Ja nic nie muszę. Ja nic nie muszę. Ja na pewno swojego zdrowia nie będę nadwyrężał, bo ja, to, ja tak jak wam mówiłem, bark pierdolnie i nikogo nie będzie obchodziło. No dobra, jebnął mu, posiedzi sześć tygodni na chorobowym, zapłacimy mu sześć, później mu będzie Krankenkasa płaciła, to nas co nas to obchodzi? Chuj z nim, przyjmiemy se kogoś innego, nie? Takie jest podejście i taka jest prawda. Dlatego ja swojego zdrowia nadwyrężał nie będę i to wszystko.
Także życzę Wam wszystkim miłego weekendu i do usłyszenia w kolejnym materiale na moim kanale. Pozdro!